Wyobraźcie sobie, że jakiś gościu damskie gacie mi przysyła w paczkach. Wyobrażacie sobie? Za pierwszym razem było śmieszne, nie? No ale dzisiaj już było delikatnie niesmaczne. Poważnie, no po prostu takie wielkie damskie gacie 5XL, nie? Nowe. Nie wiem, może film z tym zrobię, to kurka wyświetlenia chociaż będę miał.